Cześć! Dzisiaj na kanale mam dla Was kolejny produkt, który uznałem za ciekawą propozycję do przetestowania. Tym razem padło na bezprzewodowy odkurzacz pionowy Proscenic P16. Sprzęt, który w teorii łączy sporą moc ssania, kompaktową konstrukcję, elastyczną rurę i kilka innych rozwiązań, które zwykle spotyka się w droższych modelach. Najkorzystniejszą cenę tego modelu udało mi się znaleźć na AliExpress, więc postanowiłem sprawdzić, co faktycznie oferuje w praktyce. W filmie zobaczycie, co dokładnie znajduje się w zestawie, omówię wykonanie i jakość materiałów, a przede wszystkim sprawdzę, jak radzi sobie w praktyce przy codziennym użytkowaniu. Jeśli lubisz testy i przeglądy ciekawych sprzętów w dobrej cenie, będzie mi miło, jeśli zostawisz subskrypcję i łapkę w górę. To naprawdę pomaga rozwijać kanał. W opisie, jak zwykle, link do produktu, który pozwoli zapoznać się z ofertą oraz kody rabatowe, które mogą jeszcze bardziej obniżyć cenę. Nie tylko tego odkurzacza, ale też wielu innych rzeczy. A przy okazji wspierają też kanał. A teraz przechodzimy do rozpakowania. Paczka przyszła bardzo szybko, wysłana była z magazynu w Europie, więc dotarła do mnie już po 3 dniach. Nie ma tu też mowy o dodatkowych opłatach. W zestawie znajdziemy instrukcję obsługi, kartę gwarancyjną oraz dodatkowy mały przyrząd do czyszczenia szczotki wnętrza pojemnika. Jest też składana rura, co w tym modelu jest wygodnym rozwiązaniem, również przy przechowywaniu. Dołączono standardową końcówkę szczelinową do odkurzania wąskich przestrzeni, śrubki montażowe, nie zabrakło zapasowego filtra HEPA, końcówki podłogowej z zamontowaną szczotką, baterii, uchwytu na ścianę oraz ładowarki. No i oczywiście odkurzacz, który przychodzi już z zamontowanym pojemnikiem na kurz. To wszystko, co znajdziemy w pudełku. Wygląda na to, że producent pomyślał o wszystkich niezbędnych elementach do komfortowego użytkowania. Czas to wszystko zmontować i sprawdzić w praktyce. Zaczynam od rury. Wszystkie elementy mają tutaj swoje miejsce, więc nie da się złożyć odkurzacza w zły sposób. Końcówka podłogowa wchodzi pewnie i ciasno, dzięki czemu nie ma efektu luzów. Bateria również jest prosta w montażu. Wystarczy wsunąć ją odpowiednią stroną i gotowe. Odwrotne włożenie po prostu nie jest możliwe. Na koniec łączę rurę z odkurzaczem i mamy kompletny zestaw gotowy do działania. Całość składa się bez problemów i sprawia wrażenie solidnie spasowanej. Zanim jednak odpalę odkurzacz, warto naładować baterię. W większości przypadków nie są one w pełni naładowane prosto z pudełka. Ładowanie można przeprowadzić z zamontowaną baterią, co daje dodatkową wygodę, bo na wyświetlaczu widzimy postęp. W moim przypadku bateria była naładowana w około 75%. Po naładowaniu wyświetlacz gaśnie, to samo dotyczy zielonej diody na baterii, która migała podczas ładowania.
Pokażę teraz i krótko omówię poszczególne elementy odkurzacza. Zaczynam od rury. W tym modelu jest ona składana, co ma dwa plusy. Po pierwsze, zajmuje mniej miejsca przy przechowywaniu, a po drugie pozwala bez schylania się odkurzać pod szafkami czy ławami. Składanie odbywa się jednak poprzez zabezpieczenie w połowie rury, a nie przyciskiem z poziomu uchwytu. Końcówka podłogowa ze szczotką oprócz ruchów góra-dół jest również skrętna na boki, co w połączeniu z dużymi kółkami z miękkiego plastiku powinno ułatwić manewrowanie. Oczywiście sprawdzę to w praktyce. Sama szczotka ma włosie ułożone w kształcie litery V, co ułatwia zbieranie zanieczyszczeń. Dostęp do niej jest prosty. Wystarczy przesunąć jedno zabezpieczenie, wyjąć, wyczyścić, a w razie potrzeby umyć pod wodą i wysuszyć. Montaż jest równie łatwy. Wkładamy w swoje miejsce i zatrzaskujemy. Ciekawym dodatkiem jest 6 zielonych diod LED, które doświetlają sprzątaną powierzchnię, ułatwiając dostrzeganie zabrudzeń. Całość umieszczono w przezroczystej obudowie, dzięki czemu można na bieżąco kontrolować stan szczotki. Jeśli chodzi o baterię, mamy tu ogniwo litowo-jonowe o napięciu 36 V. W dalszej części sprawdzę czas pracy i czas pełnego ładowania. Warto dodać, że uchwyt ścienny ma otwór pozwalający ładować odkurzacz w pozycji stojącej. Sama ładowarka z zestawu jest dedykowana do tego modelu i tylko ona nadaje się do ładowania tej baterii. Przechodząc do samego odkurzacza, ciekawym rozwiązaniem jest dodatkowa krótka szczotka zamontowana na stałe. Dzięki temu jest zawsze pod ręką i nie ma ryzyka, że gdzieś się zapodzieje. Pojemnik na kurz jest demontowalny jednym przyciskiem. Wszystkie elementy w środku można wyjąć i wyczyścić. Mamy filtr HEPA, a pod nim dodatkowy filtr gąbkowy. Po ich wyjęciu można zdemontować środkowy element pojemnika i umyć go w wodzie, pamiętając oczywiście o dokładnym wysuszeniu przed ponownym użyciem. Opróżnienie pojemnika z kurzu również odbywa się jednym zabezpieczeniem i bez konieczności jego zdejmowania. Na górze znajdziemy wyświetlacz i dotykowe miejsce do zmiany trybów pracy. Po uruchomieniu wyświetla się grafika odkurzacza, jego nazwa, aktualny tryb pracy. Domyślnie jest to tryb normal, a także czas pracy pozostały w danym trybie. Możemy przełączyć się na tryb turbo lub eco, które różnią się mocą i czasem działania. Jest też wskaźnik poziomu baterii oraz po lewej stronie ikonki informujące np. o niskim poziomie naładowania, zapchanej rurze czy filtrze.
Waga samego odkurzacza bez rury to około 1800 gramów. Do tematu wrócę przy praktycznych testach, żeby sprawdzić, czy taka masa nie męczy przy dłuższym sprzątaniu. Ostatnim elementem, o którym warto wspomnieć, jest szczelinówka. Montuje się ją i wyjmuje bardzo łatwo. Wszystko działa na klik, więc trzyma się pewnie, nie ma ryzyka, że wypadnie podczas pracy. No dobrze, dość teorii. Czas sprawdzić, jak Proscenic P16 radzi sobie w praktyce. Powiem Wam, że jestem pozytywnie zaskoczony. Odkurzacz naprawdę działa bardzo dobrze. Udało mi się odkurzyć praktycznie wszystkie pomieszczenia w domu. Powierzchnia była zróżnicowana: płytki, panele, wykładziny i dywany. Największe zaskoczenie to, że poradził sobie nawet z dywanem o długim włosiu i podobną wykładziną w sypialni. Końcówka podłogowa też robi świetną robotę. Manewrowanie nią jest bardzo łatwe, bo jest skrętna również na boki, a duże kółka z miękkiego plastiku ułatwiają przesuwanie po podłodze. Przejście z paneli na dywan jest płynne, bez szarpania czy zaczepiania. Rura jest składana, co pozwala bez schylania się odkurzać pod szafkami, krzesłami czy ławą. Myślałem, że mechanizm składania będzie kłopotliwy, ale okazał się naprawdę wygodny. Dzięki temu, że końcówka bardzo płynnie porusza się po podłodze, można odkurzać nawet ze zgiętą rurą. Producent deklaruje siłę ssącą na poziomie 50 kPa w trybie turbo. Ja większość domu odkurzałem w trybie normal, czyli z nieco mniejszą siłą ssącą i mimo to udało się bez problemu posprzątać wszystkie pomieszczenia. Większa moc nie była potrzebna. Muszę też wspomnieć o zielonym podświetleniu LED. Początkowo byłem sceptyczny, ale faktycznie pomaga dostrzec kurz, szczególnie sierść kota, a z tym odkurzacz radzi sobie świetnie. Jeśli chodzi o wagę, na płaskich powierzchniach praktycznie jej nie czuć, bo końcówka płynnie się przesuwa i nie trzeba jej podnosić. Trochę inaczej jest na schodach, tam trzeba od czasu do czasu unieść całość, szczególnie jeśli w drugiej ręce trzymamy telefon i nagrywamy. Na szczęście można odłączyć rurę i zamocować końcówkę bezpośrednio do korpusu, co w takim przypadku dużo wygodniejsze. Czas pracy w trybie normal to około 35 minut i faktycznie pokrywa się z tym, co pokazuje wyświetlacz. Gdy poziom naładowania spada poniżej 10%, ikona baterii zaczyna migać, a po upływie tego czasu odkurzacz sam się wyłącza. Ładowanie od zera do pełna zajęło mi około 4 godziny. To długo, ale biorąc pod uwagę niski prąd ładowania, niecałe 200 mA, ma to sens. Taki sposób ładowania wydłuża żywotność baterii. Mała szczotka idealna do klawiatury czy stołu w warsztacie i zawsze pod ręką, bo jest zamontowana na stałe. Szczelinówka najlepiej sprawdziła się w samochodzie, choć do tego zadania lepiej przełączyć się w tryb turbo. Zamontowałem też uchwyt ścienny. Przechowywanie jest dzięki temu dużo wygodniejsze. Przewód ma długość około 1,80 m, więc spokojnie wystarcza do ładowania w pozycji stojącej, nawet jeśli gniazdko nie jest tuż obok. Dodam, że po opróżnieniu pojemnika można go oczywiście od czasu do czasu wraz z elementem środkowym i filtrem umyć pod wodą, pamiętając o dokładnym wysuszeniu tych elementów przed ponownym użyciem odkurzacza.
Podsumowując, Proscenic P16 okazał się naprawdę solidnym, wygodnym w obsłudze odkurzaczem bezprzewodowym. Ma dobrą siłę ssącą, wygodną, skrętną końcówkę i sprytny mechanizm składanej rury, który faktycznie ułatwia sprzątanie w trudno dostępnych miejscach. Do tego czas pracy w trybie normal spokojnie wystarcza na odkurzenie całego mieszkania, a dodatkowe elementy jak zielone światło LED czy uchwyt ścienny zwiększają komfort użytkowania. Sprawdza się zarówno na panelach, płytkach, jak i dywanach z długim włosiem. Czas pracy jest zgodny z deklaracjami producenta, a ładowanie, choć długie, odbywa się niskim prądem, co może przedłużyć żywotność baterii. Na plus także proste czyszczenie pojemnika i filtrów oraz montaż uchwytu ściennego. Jeśli film okazał się pomocny, zostawcie łapkę w górę, to naprawdę pomaga rozwijać kanał. Pamiętajcie też o subskrypcji i włączeniu dzwoneczka, żeby nie przegapić kolejnych testów i recenzji. Kody rabatowe wrzucę w opis filmu, warto tam zajrzeć, bo może uda się zaoszczędzić parę złotych. Zachęcam też do odwiedzenia mojego bloga devizone.pl, gdzie znajdziecie więcej szczegółowych testów sprzętu i dodatkowe materiały, których nie ma w filmach. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym materiale.